Obłowimy się.
Kiedy się zakochujesz, jesteś chwilowo niepoczytalny. Gdy to minie, musisz podjąć decyzję. Mógłbym wiecznie na ciebie patrzeć. Myślisz, że możesz się tu zjawić i wywrócić mój świat do góry nogami. Aż wasze korzenie tak się splączą, że rozłąka jest niewyobrażalna. Gdy to się skończy, wrócisz do mnie.
Kapitan Corelli. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć w Film Cafe.
Skoro tak działa na zmysły jedna kostka czekolady Wedel, to wyobraź sobie, czego doświadczysz w Muzeum Czekolady. Teraz w loterii do wygrania codziennie bilety do Muzeum Czekolady Wedel oraz co tydzień dziesięć tysięcy złotych na przyjemności. Wedel z przyjemnością.
Inspirując się naturalną tolerancją mleka mamy, stworzyliśmy Bebiko dwa. To kompletna kompozycja składników odżywczych zawierająca delikatny błonnik Nutriflor. Bardzo dobrze tolerowana już od pierwszej butelki. Bebiko dwa posiada pozytywną opinię Centrum Zdrowia Dziecka.
Miewasz napady głodu? Senność po posiłku? Wahania energii w ciągu dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż trzy ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy, który czasem sam potrzebuje wsparcia. Wypróbuj teraz nowy Actimel Plus z witaminą D, witaminą C i magnezem oraz bakteriami L. casei Danon. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
Jest tak miło, ale na mnie już czas, pora spać.
A ja tu szybko nie zasnę, ostatnio w ogóle kiepsko śpię.
Pozytywny sen, proszę. Positivum Sen, to ci jest potrzebne.
Positivum Sen zawiera melatoninę i naturalne składniki ułatwiające zasypianie i spokojny sen przez całą noc.
O, miło ci widzieć taką wyspaną.
Tak, wieczorem kupiłam w aptece trzydzieści tabletek Positivum Sen za dosłownie kilka złotych.
Jasne, nie mogłaś przespać takiej okazji.
Positivum Sen. Oszczędź sobie nieprzespanych nocy.
Już na studiach miałam swój sposób. Więcej zdrapek, więcej radości.
Lata lecą, a mój sposób się sprawdza. Więcej zdrapek Lotto, więcej radości. Już od dwudziestu pięciu lat. Zdrap nawet dwa miliony złotych.
Kiedy świeże powietrze na stres już nie działa, sięgnij po Persen Forte, który zwalcza stres, zmniejsza napięcie nerwowe i łagodzi niepokój. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Włącz żywienie do leczenia onkologicznego. NutriDrink Protein Omega trzy to duża ilość białka, kwasy omega trzy oraz witaminy i składniki mineralne. Wzmacnianie przez odżywianie w trakcie całej terapii onkologicznej.
Chcę ci coś powiedzieć.
Chcę ci powiedzieć szybko. Chcę ci powiedzieć coś. Da, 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 pa, pa.
Uwielbiam twoje... Ja cię kocham. Kocham cię.
Lubię dłonie i ręce.
I nawet gdy czasem próbuję coś ukryć, ty wiesz lepiej.
Dziękuję ci, ciałko, bardzo za to, że, że mogę czuć. I wiesz co? Jesteś moim domem. Kocham.
Poczuj natychmiastowe nawilżenie włosów. Odkryj Elseve Hyaluron Plump z kwasem hialuronowym, by zapewnić dziesięć razy więcej nawilżenia przez siedemdziesiąt dwie godziny. Best Hair Day codziennie z Elseve Hyaluron Plump od L'Oréal Paris. Jesteśmy tego warte.
Teraz w Agacie do czterdziestu rat zero procent albo pięćdziesiąt złotych rabatu od razu za każde wydane pięćset na wszystkie produkty. A dodatkowo ten narożnik za tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych, a ten fotel wiszący czterdzieści cztery procent taniej.
Znajdź jakiś fajny stand-up dzisiaj w okolicy.
Kup Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra w Plusie i nie płać za abonament X L przez rok.
Kawa wypita? Ty rozlicz pita. By pomóc przejść przez raka, wystarczy prosty gest.
Prosty gest, a jak pomaga? Przekaż półtora procent podatku Fundacji Rak'n'Roll.
Ale ruch, jeszcze alergia.
Wrzuć na luz, wzięliśmy Allegrę. Allegra nie zaburza koncentracji, więc to oczywisty wybór. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W kwestii finansów jedno jest pewne. Twoje pieniądze to twoje pieniądze. Lepiej je mieć dla siebie. A jeśli się dzielić, to tylko z tymi, z którymi chcesz, nie z którymi musisz. Dobrze wiedzieć, czego się chce.
Nie płać za to, za co nie musisz. Załóż Alior Konto i zyskaj nawet sześćset złotych. Alior Bank.
Sponsorem programu jest promotor leku Espumisan, kapsułek na wzdęcia.
Mówiłeś,